Dzień dobry. Dzisiaj przygotowałam produkty do malinowej chmurki, bo będziemy robili ciasto na zimno, malinową chmurkę. Potrzebna nam galaretka o smaku malinowym, maliny mrożone lub świeże, śmietanka kremowa 30 i serek mascarpone. Do tego ciastka biszkopty, jakie sobie życzycie do wyboru. Jedną szklankę, czyli 250 ml wody, wlewam do rondelka i wsypuję galaretkę malinową. Mieszam do całkowitego rozpuszczenia i odstawiam na bok. Śmietankę 30 wlewam do rondla i dodaję do niej serek mascarpone. W ten sposób utworzy się taki puszysty krem. Będzie bita śmietana z serkiem i nie trzeba dodawać ani cukru, ani żelatyny i to wszystko na pewno się dobrze utrzyma. Wystarczy dobrze zmiksować, aż powstanie sztywna masa, sztywny krem. Przygotowałam już miskę, którą wyłożyłam biszkoptami. Do przestudzonej galaretki dodaję mrożone maliny. Do tego wkładam połowę kremu, czyli bitej śmietany z serkiem i mieszam to wszystko w rondelku. Powoli wlewam na biszkopty trochę masy. Dodaję jeszcze mrożonych malin, kładę na to warstwę ciastek. Krem z galaretką nam trochę zgęstniał i wykładam go na biszkopty.
Układam jeszcze ciastka i wyłożę resztę bitej śmietany z serkiem na wierzch. Wyrównuję naszą chmurkę i udekoruję ją malinami. Nie robię bezy, ponieważ ma dużo cukru. A to ma być ciasto niskocukrowe, więc cukier jest tylko w galaretce i w malinach, czyli jest go bardzo mało. Nieco cukru zawierają jeszcze biszkopty, ale te też można zamienić na inne ciastka bez cukru. Tak udekorowane ciasto trzeba wstawić do lodówki co najmniej na 2 godziny, a najlepiej na całą noc. Spójrzcie, jak ładnie wygląda nasza malinowa chmurka, ale też dobrze smakuje i ma bardzo mało cukru. Życzę Wam smacznego.